Będzie tak. No dobra, lecę tak z tym oknem. Tu kurde piękło mi. Deska. Taki banan, o. Ale przyszedł akryl. Elegancko. Farba przyjdzie i będzie git.
A jak?
Przyjdzie dziesiąta. A, tu będzie obudowane. No, coś się wymyśli. Dobra, jedziemy dalej. Tu będzie dziesiątka. Tu jakieś cieńsze trzeba dać. Aha, tu przyjdzie jeszcze od środka. Coś się wymyśli. Jedziemy dalej. Mam nadzieję, że te nie pękną. Ciekawe, kurwa. Może nie będzie takiego docisku i może nie pęknie. Tu może najpierw zbiję. Się buja. Doszła. Właśnie, tu nie chcę pęknąć. A. Właśnie pękło, kurwa. To dobrze. Przyjdzie akryl i wyrówno. Elegancko. To chodziło.
No ładne cacko.
Dobra. Myk, pyk, cyk. Będzie naprawione. O, nie widać mi.
Podoba mnie się to.
Dobra. Jeszcze jedna na górę. Oby ta też pękła. Się wyrówna. Myk, pyk, cyk. Będzie git.
To dobre jest.
Tu twoja chwila prawdy. No. Kurwy powyginali. Przyjdzie kit, będzie git.
Podoba mnie się ta robota. No elegancko jest.
No, ja jestem zadowolony, no.
Lubię tę robotę. No i pięknie jest. Aż mięknie. Dobra. Tu później się od środka da jakieś łaty. Bym musiał dociąć na wymiar. Czekaj. Dobrze to jest chociaż. O kurwa. Buja się jak babci cyce. To na dole jakaś kurwa. Chujowatość. Chuj wi. Albo ta.
Panie, idź pan w chuj.
Dobra, weź tą poziomicę, chłopie. Odłóż. Kurwa, jeszcze się alarm włączył jakiś. Będzie wył, kurwa.
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
No dobra. Teraz już do góry jadę całą. Jeszcze chwila, będzie można zawiasy na drzwi nałożyć. Odkręcać i drzwi otwierać. No dobra, tak sobie jadę dalej. No ładne będzie okienko. Trochę kurwa duże. Jakieś kurwa wielkie to okno. Krzywo coś. No chuj. Z tego będzie.
To mi się podoba. O to chodzi.
No dobra. Przyszedł moment przykręcenia zawiasów. I drzwi. Jakieś zawiasy, jakieś wkręty dali. Ale jakieś kurwa małe. Co to jest w ogóle za wkręty, kurwa? Chyba dam swoje. Dłuższe, chcę zobaczyć. Te będą lepsze. I dziadostwo dali. O. Dłuższe są. To ma też w belkę wejść. No. Zobaczymy. Też to przykręcę. To musi być tutaj, na samym dole. Kurwa, akurat w tej dziurze wyszło. Za chuja mi nie pasuje.
Kurwa, co to jest? Co to kurwa
Chcę w belkę trafić. Ile od dołu by było? Jest chyba 8 od tego. Czyli tak. 8. Czyli można około 10 do góry. Tabelka się kończy. Zobaczymy. Chciałem to, żebym ja tutaj belki przykręcił. To by mogło tak być, ewentualnie. Na samym dole. No. Tak muszę wtedy przykręcić. Trochę tu bardziej. Nie na tym. Dobra. Coś takiego wtedy. No coś takiego. Muszą nawiercać, trudno. Tu damy trochę. Ale na moje wkręty.
Jak ja się przewrócę albo co, to ja się za swoje przewrócę. W ogóle wszystko to jest wielki chuj.
To ich za krótkie są. Dziadostwo jakieś dali. Kurwa. O, to trzyma. Dobrze, dałem podwójną belkę. To do czego przykręcić. Jest równo? Nie bardzo.
Kurde, co on robi?
Dobra, teraz będzie. No i u góry, kurwa, nie wiem, czy nawiercać, czy od razu. Dobrze, że te dłuższe dałem, bo tak to chuj. Pękło. Dobra. Tak to złapało mi do tych belek. Te krótkie ich by nie złapały w życiu. No i gitara. Będzie raz. Teraz to dziadostwo. Też by się przydało jakiś złapać. Czy one opadną? Na dole dać chyba, co? Żeby nie opadały.
To takie kurwa krzywe jakieś. No kurwa najtańsze to co ty chciałeś. Chyba tak dam jak leci. Te drzwi mi nie opadną. Chyba jo. Wyżej będziemy przewiercać. Bo jak dam je w poziomie, to automatycznie poleci wszystko. Dobra. Trzeba tak dać. Złapało belki, dobra. Dobra, dół jest, teraz góra. A tu tak trzeba zrobić. Albo od dołu dać tak samo. Żeby to było ładnie. Żeby nawias był, zawias 8 od góry. 8 od drzwi. O. Dobra. Ale zobaczymy. Dobra. Coś takiego. O. Na oko.
A jak?
Już czuję, że będę musiał podkładać coś. Papę jakąś, bo te nawiasy jakieś... Zawiasy jakieś krzywe, kurwa. No widzę, widzę. Myki. Kurwa, nie weszło. Pierdzielone. Muszę te ich wkręty tu wkręcić. Te małe. <clears throat> To nie ta końcówka. Obrzym pole tam. Obrzym pole tym. Kątówką. Będzie git.
Tu się nie pierdoli w tańcu, zrozumiano?
Dobra. Teraz chwila prawdy. No dobra, trzeba to wykręcić. Z tych zawiasów. Czym ile to opadnie. Co? Jonathan. Tita. Dyrar. Komer. Dyrar Klora. Tita. Fint. No elegancko. Uważaj, Johnny.
O panie, luks jest. No elegancko jest. Hello, hello. Hej do. Kurwa. No elegancja Francji. All inclusive. Kurwa. Mogłem dać jeszcze tego, serduszko. To był wychodek elegancki. Siema.
Witaj, no wszyscy. Jaka?
Nic nie usiadło nawet. No elegancja jest. Dobra. Jak tak ładnie jest, to jadę dalej ze ścianą na następną. Git, panie, git. Kiedyś usiądzie i tak.